Jeśli masz 60 lat i budzisz się lewą nogą, straciłeś już cały dzień. Brzmi brutalnie, prawda? Ale powiedz mi, jak można oczekiwać zwycięstwa w życiu, jeśli zaczyna się od porażki w chwili otwarcia oczu? Pierwsza godzina poranka jest jak ster okrętu. Ci, którzy budzą się bez kierunku, skazani są na dryfowanie z prądem okoliczności. Ci, którzy budzą się bez celu, już oddali kontrolę nad własnym losem. Każdy poranek niesie w sobie cichą, lecz niszczycielską moc. Moc decydowania, czy będziesz panem, czy niewolnikiem własnego dnia. Sposób, w jaki się budzisz, to nie tylko szczegół. To fundament wszystkiego, co nastąpi później. Jeśli otwierasz oczy już obciążony lękowymi myślami, przegrałeś, zanim jeszcze zacząłeś. Ale jeśli budzisz się z zamiarem, każda czynność staje się rozwinięciem tego celu. Zapytaj się sam, dlaczego wstaję z łóżka każdego ranka? Aby uciec od życia, czy aby je stworzyć? Na własne oczy widziałem, co znaczy obudzić się z celem. W 1908 roku siedziałem naprzeciwko Andrew Carnegie'ego, człowieka, który w tym czasie osiągnął już chwałę i bogactwo, o którym miliony mogły tylko pomarzyć. Nie mówił mi o szczęściu ani o niezwykłym talencie. Mówił o porannej dyscyplinie. Powiedział, że wielcy ludzie nie wznoszą się jak liście na wietrze, czekając na kierunek przypadku. Budzą się jak architekci, mając już gotowe plany. Pierwsza godzina poranka jest jak ster. Kto go mocno nie trzyma, zostanie porwany przez nurt cudzych lęków. Ilu ludzi w wieku 60 lat budzi się bez motywacji, po prostu czekając, aż dzień minie. Pędzą do pracy bez entuzjazmu, zmęczeni, zanim jeszcze zaczną. Patrzą w lustro i pytają się, czy to wszystko, co zostało z mojego życia? Taka jest rzeczywistość wielu, ale mówię wam, wciąż istnieje decyzja do podjęcia, a ta zapada w chwili, gdy twoje stopy dotykają podłogi. Nauczyłem się tego w trudny sposób. Były takie chwile, kiedy budziłem się bez pieniędzy, bez perspektyw, nie wiedząc nawet, jak nakarmię swoją rodzinę. I w te dni pokusą było zostać w łóżku, uciec od świata, odłożyć nieuniknione. Ale właśnie w tych chwilach odkryłem, że największą porażką nie była bieda, ale rozpoczęcie dnia bez kierunku. Kiedy wreszcie zdecydowałem, że każdy poranek będzie moim kreatywnym laboratorium, gdzie będę odżywiał swój umysł jasnym celem, Zdałem sobie sprawę, że drzwi zaczęły się otwierać. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ja zmieniłem sposób, w jaki się do niego stawiałem. Pomyśl o tym, jeśli zaczynasz dzień w nieładzie, twój umysł będzie jak bałaganiarski pokój. Potykasz się o każdą myśl, tracisz energię i pozwalasz się unosić nastrojom innych ludzi. Ale jeśli budzisz się i mówisz sobie, dziś nie będę podporządkowany przypadkowi, dziś wybieram kierunek, dzieje się coś niezwykłego. Twoja pewność siebie rośnie, twoja postawa się zmienia, a nawet inni zaczynają cię traktować inaczej. Czy zauważyłeś, jak zdeterminowani ludzie zdają się przyciągać szacunek, nawet o niego nie prosząc? Tak dzieje się, gdy twoja pierwsza godzina jest kierowana przez cel. Istnieje prosta zasada, którą każdy, nawet w wieku 60 lat, może zastosować natychmiast. Zanim wstaniesz z łóżka, zamknij oczy i zobacz dzień, w którym chcesz żyć. Wyobraź sobie, że idziesz z pewnością siebie, mówisz jasno, podejmujesz zdecydowane decyzje. To nie fantazja, ale przygotowanie mentalne. To jak próba przed spektaklem. Podobnie jak Carnegie wyobrażał sobie swój majątek, zanim go posiadał, ty możesz zobaczyć swój dzień, zanim go przeżyjesz. Teraz pozwól, że zadam ci bezpośrednie pytanie. Gdyby ktoś zbadał twoje poranki, zobaczyłby lidera czy ocalałego? Ponieważ odpowiedź leży nie w tym, co mówisz, że chcesz, ale w tym, co robisz w pierwszej godzinie po przebudzeniu. Jeśli ta godzina jest chaotyczna, apatyczna, leniwa, to wszystko inne staje się skażone. Ale jeśli jest to godzina stanowcza, pełna jasności i przekonania, bez względu na to, co się wydarzy później, będziesz miał siłę rządzić dniem. W wieku 60 lat wielu uważa, że nie ma już czasu, ale właśnie dlatego każdy poranek staje się jeszcze cenniejszy. Możesz nie kontrolować, ile dni pozostało, ale możesz kontrolować, jak każdy dzień się zaczyna. A kto opanuje początek, jest w połowie drogi do opanowania końca. Powiedz mi, jutro, gdy wzejdzie słońce, wstaniesz jak ktoś uciekający od życia, czy jak ktoś budzący się, aby nim rządzić? Jest ogromna różnica między przebudzeniem się ze rozpraszającymi myślami, a przebudzeniem się, aby pisać własną ręką to, co chcesz zbudować tego dnia.
Większość ludzi pozwala godzinom mijać jak luźnym liściom unoszonym przez wiatr. Inni, nieliczni, opanowują swoje poranki, zapisując swoje cele, jakby podpisywali kontrakt z własnym losem. Nie chodzi tylko o listy rzeczy do zrobienia, ale o zobowiązania podjęte wobec samego siebie. Kiedy zapisujesz coś, twój umysł rozumie, że to już nie jest mglisty pomysł, to dekret. Thomas Edison na przykład nie wynalazł żarówki ani fonografu przez przypadek. Budził się każdego ranka już jasno wiedząc, czego szuka. Jego cele nie były zwykłymi nadziejami, były precyzyjnymi instrukcjami, które kierowały każdym jego ruchem. Sam byłem świadkiem wielokrotnie ludzi o niezwykłym talencie, którzy dryfowali po prostu dlatego, że nigdy nie uporządkowali swoich myśli w jasne cele. Ludzki umysł, pozbawiony kierunku, jest jak dziki koń. Ma siłę, ma energię, ale biega w kółko, aż się wyczerpie. Ile razy budziłeś się myśląc o wszystkim, co musisz zrobić, ale bez skupienia? Rezultatem jest dzień pełen aktywności, ale pusty z osiągnięć. Zajmujesz się czymś, ale nie robisz postępów. A teraz wyobraź sobie inny scenariusz. Zaraz po przebudzeniu zapisujesz 3 cele na ten dzień. Nie 10, nie 20, tylko 3. I każdy z nich musi być wystarczająco ważny, aby pchnąć twoje życie do przodu, nawet jeśli tylko o mały krok. Kiedy zamykasz oczy i wizualizujesz osiągnięcie tych celów, twój mózg zaczyna pracować na twoją korzyść, filtrując możliwości, odpierając rozpraszacze, budząc energię, która w przeciwnym razie pozostałaby uśpiona. Przeżyłem tę zasadę boleśnie w młodości. Pamiętam okres, kiedy zdesperowany, aby odnieść sukces, spędzałem dni zanurzony w tak wielu pomysłach, że ostatecznie nic nie osiągnąłem. Wtedy zdecydowałem się zapisywać każdego ranka określony cel na dzień. Odkryłem, że kiedy umysł ma jasność, ciało znajduje siłę, nawet gdy wydaje się to niemożliwe. Wiele z moich największych osiągnięć zaczęło się od bazgrołów na zwykłej kartce papieru, napisanych o świcie, gdy świat jeszcze spał. I nie myśl, że to tylko teoria. Ilu mężczyzn osiągnęło 60, niosąc ciężar frustracji właśnie dlatego, że nigdy nie wyznaczyli jasnych celów. Rozejrzyj się wokół, przyjaciele, znajomi, sąsiedzi. Ilu z nich narzeka na życie, ale nawet nie poświęca 5 minut poranka na zaplanowanie, jak chce w nim żyć? A teraz powiedz mi, czy to nie byłaby za wysoka cena do zapłacenia? Kiedy piszesz, zostawiasz ślad dla swojego umysłu, by za nim podążał. Bez tego śladu gubisz się w skrótach dnia.
To jak podróżnik, który wyrusza bez mapy, mając nadzieję, że droga sama się ukaże. Ale przypadek nie buduje imperiów, przypadek nie utrzymuje rodzin, przypadek nie kształtuje spuścizny. Napisany cel tak. Zrób to ćwiczenie. Jutro, zanim cokolwiek innego, weź notes i zapisz 3 cele. Jeden skupiony na twoim zdrowiu, drugi na twoich relacjach, a trzeci na twojej pracy lub wyższym celu. Zobacz siebie osiągającego każdy z nich. Poczuj dumę jeszcze zanim zaczniesz działać. A potem przejdź przez dzień tak, jakbyś już zwyciężył. Ten prosty nawyk nie tylko porządkuje twój czas, ale przekształca cię w kogoś, kto wie, dokąd zmierza. Pamiętaj, Edison nie czekał na odpowiedni moment, aby tworzyć. Stworzył odpowiedni moment, zapisując swoje codzienne zamiary. I zapewniam cię, że jeśli masz 60 lat, wciąż masz wiele do napisania. Ale jeśli nie umieścisz swojej wizji na papierze, jeśli nie przekształcisz swoich pragnień w jasne zobowiązania, będziesz nadal żył dniami pełnymi ruchu i ubogimi w znaczenie. Pytam cię, co napiszesz jutro, gdy się obudzisz? Bo od tego będzie zależało, czy będziesz miał kolejny dzień, czy początek innego życia. Istnieje niewidzialna siła, która rządzi naszymi dniami, a rodzi się w chwili, gdy otwieramy oczy. Początkowy moment. Kto marnuje ten moment, skazany jest na spędzanie reszty dnia na gonieniu za energią, skupieniem i kierunkiem. Ale kto odnosi swoją pierwszą poczesne zwycięstwo we wczesnych godzinach, tworzy tak potężny pęd, że nic go nie może powstrzymać. John D. Rockefeller rozumiał tę zasadę jak niewielu innych. Nie czekał, aż świat się obudzi, aby zacząć działać. Podczas gdy inni jeszcze senni się budzili, on już rozpoczął ruch, który powtarzany dzień po dniu przekształcił go w jedno z największych nazwisk w historii. Sekret jest prosty. Pierwsza czynność poranka wyznacza rytm pozostałych. Jeśli zaczynasz dzień od zwycięstwa, nawet w czymś małym, uczucie postępu staje się paliwem. Ale jeśli zaczynasz od ucieczki, odkładania, zwlekania, to już poddałeś się niewidzialnemu wrogowi o imieniu prokrastynacja. A ten wróg nie odpoczywa. Kradnie twoją pewność siebie, odbiera odwagę i pozostawia ci to gorzkie uczucie, że zawsze jesteś w tyle, zawsze nie dorastasz do tego, czym mógłbyś być. Pomyślmy razem. Ile razy zostawiałeś najtrudniejsze zadanie na później, tylko po to, aby czuć jego ciężar ciągnący się przez cały dzień, jak stały cień.
Czyż nie prawda, że w te dni nawet proste rzeczy wydają się cięższe, jakby twoja energia była wysysana bez wyjaśnienia? A teraz porównaj to z tymi porankami, kiedy zmierzyłeś się wcześnie z tym, czego najbardziej się bałeś. Trudny telefon, skomplikowany raport, zobowiązanie wymagające dyscypliny. Po zakończeniu, czy nie czułeś ulgi? Czy nie szedłeś z większą pewnością siebie? Czy nie zauważyłeś, jak nawet drobne gesty wydawały się lżejsze? To właśnie siła chwili. Sam doświadczyłem tej przemiany. Pamiętam okres, kiedy ciągle odkładałem pisanie moich książek. Zawsze znajdowała się jakaś wymówka, zobowiązania, wizyty, zmęczenie. Rezultatem był narastający ciężar, złe samopoczucie, które ciskało na mnie cieniem niczym milczący widmo. Aż w końcu postanowiłem odwrócić kolejność. Po przebudzeniu, zanim cokolwiek mogło mnie rozproszyć, siadałem i pisałem pierwsze strony dnia. Zmiana była natychmiastowa. Po skończeniu czułem, że wykonałem najważniejsze zadanie, a wszystko inne zdawało się układać wokół tego osiągnięcia. To nie był szczęście, to nie była nagła inspiracja, to była dyscyplina tworzenia chwili. Ciało i umysł potężnie reagują na ten mechanizm. Poranne zwycięstwo rozpala w nas płomień pewności siebie. To tak, jakbyśmy mówili sobie: ja rozkazuję, nie jestem rozkazywany. I to uczucie tworzy cykl. Im wcześniej zwyciężamy, tym więcej zwycięstw przyciągamy. Ale odwrotnie też jest prawdą. Im szybciej poddajemy się nieładowi, tym trudniej odzyskać kontrolę. W wieku 60 lat ta prawda staje się jeszcze bardziej pilna, ponieważ wielu przywykło do dziesięcioleci opóźnień, przekładania i wymówek. Niosą na swoich barkach nie tylko ciężar lat, ale i brzemię bitew nigdy nie rozpoczętych. A życie, wbrew temu, co wielu uważa, nie staje się lżejsze z czasem, jeśli się nie pielęgnuje nawyku działania. Przeciwnie, staje się trudniejsze. Ale dobrą wiadomością jest to, że chwila wciąż jest w zasięgu twojej ręki. Jeśli zdobędziesz swoje poranki, możesz podbić samego siebie. Zastanów się, jaką bitwę odkładasz. Przepraszam, decyzję finansową, problem zdrowotny. Cokolwiek to jest, staw czoła temu o świcie. Nie czekaj, aż dzień da ci odwagi, bo tego nie zrobi. To twoja postawa w chwili wschodu słońca zadecyduje o sile, którą posiadasz. Twierdzę bez wahania, człowiek, który panuje nad swoimi porankami, może opanować świat. Bo to nie przypadek tworzy zwycięzcę, ale dyscyplina rozpoczynania każdego dnia od tworzenia własnej chwili. A jeśli wątpisz, spróbuj przez zaledwie tydzień.
Wybierz najtrudniejsze zadanie i uczyń je swoim pierwszym codziennym zwycięstwem. Zobacz, jak zmienia się twoja energia, jak rośnie twoja pewność siebie i jak inni zaczynają dostrzegać w tobie coś innego. Chwili się nie znajduje, chwila jest tworzona. A ten, kto nauczy się ją tworzyć, prędzej czy później odkryje, że nie ma przeszkody na tyle dużej, aby powstrzymać jego postęp. Życie nigdy nie przestaje wystawiać ludzi na próbę, a ci, którzy wierzą, że zniosą wszystko, jeszcze nie zrozumieli prawdziwej natury istnienia. Nieoczekiwane zawsze przychodzi. Utrata bliskiej osoby, niepowodzenie w biznesie, zdrada przyjaciela, choroba, która pojawia się niespodziewanie. A w obliczu tych ciosów wielu pyta, dlaczego ja? Ale to nie jest właściwe pytanie. Właściwe pytanie brzmi, co robię teraz? Bo właśnie w chwili, gdy przychodzi ból, mierzy się odporność człowieka. Odporność nie rodzi się ze szczęścia ani ze specjalnego temperamentu. Jest budowana dzień po dniu na trenerskim polu poranków. Każdy nowy świt to cicha okazja do wzmocnienia umysłu, zanim świat spróbuje go złamać. I w tym nawyku kuje się niewidzialną zbroję. Na własne oczy widziałem, jak mężczyźni się załamują, nigdy nie ćwicząc tej dyscypliny. Byli silni w biznesie, ale słabi na duchu. Pierwszy kryzys wystarczy, by wszystko porzucili, a widziałem też innych, pozornie słabych, którzy wytrzymywali niewyobrażalne burze po prostu dlatego, że już wcześniej trenowali swoje umysły, by się nie poddawać. Winston Churchill był tego niezwykłym przykładem. Podczas gdy bomby spadały na Londyn, a strach ogarniał naród, on każdego ranka wstawał z jasnością i dyscypliną. To nie przypadek utrzymał go na miejscu. To były codzienne przygotowania. Nauczył się przekształcać dyskomfort w trening, a przeciwności w paliwo. Gdyby człowiek czekał na wojnę, aby zacząć budować odwagę, byłoby już za późno. Churchill zbudował swoją siłę przed bitwą. I to jest wielka lekcja. Odporność nie jest kuty w polu bitwy, ale w cichych, małych zwycięstwach poranków. Sam musiałem nauczyć się tej lekcji w bolesnych czasach. Był okres, kiedy znalazłem się bez środków, bez kredytu i bez zaufania wielu, którzy kiedyś mnie otaczali. Drzwi się zamykały, a w niektóre dni wydawało się, że nawet powietrze ciążyło na mnie. Pragnienie poddania się było realne, ale właśnie w tym okresie wykształciłem nawyk. Budzenie się przed wschodem słońca, siedzenie w ciszy i zastanawianie się, jak mogę przekształcić swój ból w naukę.
Nie był to łatwy rytuał, było to niewygodne, samotne i często mordercze, ale małymi kroczkami zdałem sobie sprawę, że każdy poranek to test, zaproszenie do wstawania silniejszego niż się położyłem. W wieku 60 lat wielu uważa, że nie ma już siły, by się oprzeć, że stracili młodość i zdolność do wytrzymywania wielkich ciśnień. Ale to tylko złudzenie umysłu. Ciało może słabnąć z czasem, ale umysł, gdy jest trenowany, staje się ostrzejszy, bardziej odporny i lepiej przygotowany niż kiedykolwiek. Różnica między tymi, którzy się poddają, a tymi, którzy się opierają, tkwi w nawyku trenowania tej siły, zanim życie tego zażąda. Odporność jest budowana w prostych wyborach. Wstawanie, gdy wygodniej byłoby spać, kończenie tego, co sobie obiecałeś, gdy łatwiej byłoby się poddać, stawianie czoła dyskomfortowi trudnego zadania, zamiast chować się za wymówkami. Każde małe zwycięstwo to cegła położona w murze, który chroni twój umysł przed życiowymi burzami. I pytam cię, jak przygotowywałeś się na nadchodzące ciosy? Bo one nadejdą. Nie ma wieku, w którym życie przestaje wystawiać ludzi na próbę. Ale jeśli trenujesz codziennie, jeśli zaczynasz każdy poranek od pielęgnowania odwagi i dyscypliny, gdy nadejdzie coś nieoczekiwanego, nie będziesz postrzegać siebie jako ofiary, ale jako wojownika. Nie będziesz pytał, dlaczego ja, ale raczej, jak mogę z tego wyrosnąć. Sekret polega na zrozumieniu, że każdy poranek to coś więcej niż początek nowego dnia. To ciche boisko treningowe, na którym wzmacniasz swoją duszę. Marnowanie tej chwili oznacza pozostawienie siebie bezbronnym na ciosy losu, ale chwytanie jej oznacza bycie w stanie stawić czoła każdemu upadkowi z podniesioną głową. Życie nie obiecuje łatwości, ale nagradza tych, którzy uczą się zawsze podnosić się na nowo. A wraz z każdym wschodem słońca masz szansę wybrać, być ukształtowanym przez dzień, czy ukształtować się, aby stawić czoła dowolnemu dniu. Wszystko, czego doświadczasz dzisiaj, czy to zwycięstwo, czy porażka, jest bezpośrednim wynikiem tego, w co wierzysz o sobie. Życie nie jest rządzone przez przypadek, ale przez przekonanie, które nosisz w głębi serca każdego ranka.
Henry Ford miał rację, twierdząc, że czy uważasz, że możesz, czy uważasz, że nie możesz, w obu przypadkach masz rację. Bo umysł jest jak żyzna ziemia. Jeśli zasadzisz pewność siebie, zbierzesz odwagę. Jeśli zasadzisz wątpliwość, zbierzesz porażkę. Różnica między człowiekiem, który wstaje gotowy do tworzenia, a tym, który pozostaje związany strachem, leży w jednym niewidzialnym szczególe, w tym, co uważa za możliwe. Ilu mężczyzn w wieku 60 lat zrezygnowało z walki nie dlatego, że brakowało im siły, ale dlatego, że przekonali się, że jest za późno. Ograniczające przekonanie jest najgorszym więzieniem, ponieważ nie ma żelaznych krat, ale niewidzialne łańcuchy, które okowują umysł. A najokrutniejsze jest to, że te łańcuchy są kute przez samą osobę. Osoba przekonuje się, że nie może i tym samym rezygnuje z tego, co mogłaby mieć. Widziałem wielu ulegających tej prawdzie. Znałem mężczyzn, którzy pełni możliwości odmawiali próbowania, ponieważ budzili się już pokonani w myślach. Nosili na twarzach znamię tych, którzy poddali się, zanim jeszcze zaczęli. A widziałem też innych, którzy pomimo wszystkich przeszkód wierzyli, że mogą wygrać, a więc wygrali. To jest siła wiary. Nie gwarantuje łatwości, ale gwarantuje wytrwałość. Był czas, kiedy moje własne przekonania były testowane. Krytyka była tak obfita, że zacząłem wątpić w siebie. Ludzie śmiali się z moich pomysłów, wyśmiewali moje pisma, a czasami nawet myślałem, że mogą mieć rację. Ale był we mnie cichy głos, który nalegał: kontynuuj, nie poddawaj się, możesz. Każdego ranka wybierałem karmienie tego głosu zamiast głosu strachu. I to właśnie ten wybór, powtarzany niestrudzenie, pchał mnie naprzód, gdy wszystko wydawało się stracone. Pierwsza godzina dnia jest najbardziej niebezpieczna dla tych, którzy żyją z wątpliwościami, ponieważ to wtedy umysł wciąż kształtuje energię, którą będzie nosił przez następne kilka godzin. Jeśli budzisz się myśląc o porażce, spędzasz cały dzień przyciągając dowody na to, że słusznie wątpiłeś. Ale jeśli budzisz się z mocnym przekonaniem, że jesteś zdolny, twój umysł zaczyna szukać dowodów potwierdzających tę prawdę. Ludzki mózg nie odpoczywa. Pracuje cały czas, aby zweryfikować to, w co wierzysz. Więc jeśli wierzysz w porażkę, da ci powody, by się poddać. Ale jeśli wierzysz w zwycięstwo, da ci siłę do walki. W wieku 60 lat być może zgromadziłeś blizny, rozczarowania, upadki i straty. Ale każda z nich nie jest dowodem niezdolności, ale zaproszeniem do uwierzenia, że wciąż możesz zmienić własną historię.
Młodość nie tkwi tylko w wieku ciała, ale w sile umysłu, który wierzy. Jeśli przekonasz się, że najlepsze już minęło, stajesz się więźniem tej idei. Ale jeśli budzisz się wierząc, że wciąż możesz, twój duch natychmiast się odnawia, a nawet twoje ciało reaguje z większą energią i wigorem. Dlatego, gdy jutro się obudzisz, spójrz w lustro i powiedz bez wahania: jestem zdolny. Wciąż mogę. Jestem nieskończony. Mam siłę, aby wygrać. Nie ma znaczenia, jeśli na początku wydaje się to dziwne lub wymuszone. Po powtórzeniu twój umysł zaczyna akceptować to jako prawdę, a kiedy wierzy, naprawdę zaczyna działać zgodnie z tym przekonaniem. Życie odpowiada w naturze. Pamiętaj, to nie zewnętrzne okoliczności decydują o tym, kim będziesz, lecz to, w co wierzysz po przebudzeniu. Każdego ranka stajesz na rozdrożu. Wierzysz, że możesz i idziesz naprzód, albo wierzysz, że nie możesz i pozostajesz w miejscu. Los, jaki zbierasz, zależy wyłącznie od tego niewidocznego wyboru dokonanego w chwili otwarcia oczu. Wiara jest silnikiem wszelkiego działania. Pytanie, na które musisz teraz odpowiedzieć, brzmi: w co będziesz wierzył jutro rano? Kiedy myślę o Walcie Disneyu, myślę o kimś, kto na swojej drodze spotkał się z bankructwem, szyderstwem i zamkniętymi drzwiami. Jednak nie zwątpił, ponieważ jego pasja płonęła jaśniej niż jakiekolwiek przeszkody. W wieku 60 lat wielu uważa, że ich czas minął, że najlepsze już za nimi. Ale prawda jest taka, że pasja nie zna wieku. To paliwo, które przekształca każdy poranek w okazję, każde wyzwanie w lekcję, a każdą porażkę w kamień milowy. Zapytaj siebie, co sprawia, że twoje oczy błyszczą, gdy się budzisz? Jeśli robisz tylko to, co nakazują ci obowiązki, każdy dzień staje się nużącym echem poprzedniego. Ale jeśli na nowo nawiążesz kontakt ze swoim dlaczego, jeśli pielęgnujesz cel, który wykracza poza natychmiastowe zadania, zobaczysz, jak życie się zmienia. Pasja i cel to nie luksusy, to ciche bronie, które kształtują twoją energię i kierują twoim umysłem. Kiedy łączysz się z tym, co kochasz, nawet trudne chwile stają się znośne, a nawet inspirujące. Pomyśl o artystach, wynalazcach i liderach, którymi się podziwiasz. Żaden nie osiągnął wielkości pchany wyłącznie obowiązkiem. Posiadali oni żywą wizję, wewnętrzny płomień tak intensywny, że każdy wschód słońca wzywał ich do działania.
I ten płomień może istnieć w tobie nawet teraz, w wieku 60 lat. Może być siłą, która podtrzymuje cię, gdy twoje ciało się męczy, wytrwałością, która niesie cię, gdy okoliczności wydają się niekorzystne, impulsem do nauki czegoś nowego, gdy świat wydaje się zwalniać. Więc nie czekaj, aż świat da ci motywację. Pielęgnuj ją w sobie. Odkryj, co naprawdę ma znaczenie, co sprawia, że twoje serce bije szybciej, a twoje myśli się zapalają. Pielęgnuj tę pasję jak rzadki ogród. Podlewaj ją codziennie uwagą, dbaj o nią z dyscypliną i chroń ją przed chwastami wątpliwości i samozadowolenia. Bo w wieku 60 lat życie wciąż ma rozdziały do napisania, a jakość każdego z nich będzie zależeć od tego, jak głęboko zaangażujesz się w to, co kochasz i w co wierzysz. Obudź się, pamiętając o swoim celu. Idź z nim. Niech on kieruje twoimi decyzjami, kształtuje twoje działania i przekształca twój dzień. Kiedy karmisz swoją pasję, nawet to, co niemożliwe, staje się osiągalne. I ostatecznie to właśnie odróżnia tych, którzy jedynie istnieją, od tych, którzy nawet w wieku 60 lat nadal budują dziedzictwo, które przetrwa znacznie dłużej niż ich własne życie. Jeśli jest coś, co chcę, abyś zapamiętał na dziś, to to sposób, w jaki się budzisz, definiuje bieg twojego dnia, a w wieku 60 lat każdy poranek wciąż niesie ze sobą szansę na tworzenie, przekształcanie i postęp. Bez względu na to, ile bitew rzuciło ci życie, siła twojego celu i płomień twojej pasji mogą poprowadzić cię do zwycięstwa raz jeszcze. A teraz, gdy ta nauka jest jeszcze świeża w twojej pamięci, zapraszam cię do wejścia na kolejny szczebel twojej drabiny mądrości. W następnym filmie, który pojawi się na ekranie, poznamy praktyczne narzędzia, które pozwolą ci być o 1% lepszym niż jesteś teraz, dalej wzmacniając twój umysł i ducha. Dziękuję, że dziś byliście ze mną. Zobaczymy się w następnym filmie, gotowi na kolejny zdecydowany krok w kierunku własnego zwycięstwa.